Witajcie kochani w kolejnym dniu vlogmasu i dziś ten wyczekiwany dzień, w którym jedziemy po choinkę.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Teraz jestem jeszcze chwileczkę w Maku, ponieważ wstałam dziś bardzo wcześnie i tak pomyślałam, że fajnie by było coś zjeść na śniadanie, a w domu to tak wiecie, różnie bywa. Zazwyczaj nie jem w Maku oczywiście, aczkolwiek dawno tutaj byłam i postanowiłam, że może od czasu do czasu warto by było zajrzeć. I w Maku jest tak piękna choinka, że po prostu już mi się zrobiło szkoda, bo w większości już u Was są choinki, a u mnie jeszcze nie ma, ale to się właśnie dzisiaj zmieni. No i zapraszam Was na ten vlogmas ze mną.
Could old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For
Kochani, choineczka zakupiona. W tym roku postawiłam na świerk pospolity. W tamtym roku miałam chyba jodłę kaukaską. No, jest właśnie za mną choineczka w takim opakowaniu, jak to panowie pakują. I oczywiście teraz jadę jeszcze na chwileczkę do Castoramy, ponieważ potrzebuję worka jutowego, tą doniczkę, żeby tak ładnie ubrać. No i jedziemy do domu.
should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for
Kochani, wróciłam do domu i jest ze mną moja choinka, a w zasadzie jej jakaś niewielka część. I teraz opowiem Wam coś. Kupiłam choinkę. Nie jest tak wysoka, jakbym chciała, żeby była, ponieważ bardzo trudno jest taką choinkę znaleźć, o czym się dopiero teraz przekonałam. Jest mniejsza i jest rozłożysta, a miała być mniej rozłożysta i wyższa. No ale niestety nie byłam w stanie takiej choinki znaleźć. I teraz będziemy robić dla niej odpowiednie miejsce. I planuję właśnie Na stołku ją postawić. W tym celu zakupiłam worek jutowy, żebym mogła worek ubrać na to krzesło. Oczywiście, żeby pasowało, to też ubrać doniczkę w worek jutowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę jest ciężka. Najpierw ubiorę worek na to krzesło. Gdzie tu jest początek? A dobra, jest. Naciągam tutaj ten worek, jestem tu jakby coś, żeby to ładnie wyglądało, bo jeżeli postawię to w takim stanie trochę surowym, to to nie będzie dobrze wyglądało na pewno. Mam nożyczki i jak to się mówi, potrzeba matką wynalazków, więc coś będę kombinować. Proszę bardzo, stołek mam ubrany, jakoś to będzie lepiej trochę się prezentować. Tylko jest taki problem, bo wiecie co, bo tutaj są te rogi. Wydaje mi się, że najbardziej rozsądnym rozwiązaniem tutaj będzie zaszyć te rogi, więc chyba idę po igłę i nitkę i... No i zabieram się do szycia, więc odezwę się, jak już to zszyję. Nie jest też najcudowniej, ale już wygląda lepiej. Tutaj troszeczkę zszyłam, więc jakby trzeba było Wam coś uszyć, zszyć, to zapraszam. Nie no, żartuję, spokojnie, <laughs> bo ja umiem tylko dziurę zaszyć i guzik przyszyć, ale widzicie? Jest, jest. Tutaj trochę rozprułam, ale to nieważne. Tutaj tego nie będzie widać. Ważny jest efekt z przodu, a efekt z przodu jest całkiem niezły. Teraz trzeba będzie jakoś postawić tą choinkę tutaj, a potem postawić ją tam. Życzcie mi powodzenia.
Old acquaintance be forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Na próbę na razie postawiłam ją w miejscu docelowym, w którym ma stać. I widzicie, idealnie się mieści. Mi większej naprawdę nie potrzeba. Jutro będę ją ubierała. Naprawdę, wydaje mi się, że wielkość tutaj jest idealna. Korzystając z okazji, że tak do Was teraz na chwileczkę usiadłam, to otworzymy sobie kalendarze adwentowe i dzisiaj otworzymy sobie okienka z numerem trzynaście i czternaście. Szukam trzynastki. O, dobra, jest. Jest trzynastka. A pod numerem trzynaście mamy lakier hybrydowy, oczywiście, i jest to kolor Pure Black. I napisik na dzisiaj to Happiness looks good on you. I otwieramy jeszcze czternastkę. I może przy okazji przeczytam napis. Baby, it's cold outside. Dobra, lecimy z tym. O, też lakier. Tam czarnego Wam nie pokazywałam, bo wiecie jaki to kolor oczywiście. Ale ten to jest Get Cozy. I ten Wam pokażę.
Taki też w sumie pod nude. Coś takiego. Bardzo ładny lakier. I teraz mamy kalendarz adwentowy z Douglasa. I ciekawe, co dzisiaj nam trafi się w Douglasie. Otwieramy okienko numer trzynaście. Tutaj mamy okienko z numerem trzynaście i to jest... W okienku numer trzynaście było serum. Takie serum w olejku. Bardzo się cieszę, ponieważ ja bardzo lubię olejki, bardzo lubię pielęgnację włosów też, więc bardzo jestem zadowolona z takiego olejku serum. I to jest olejek arganowy i olejek z jojoba, jojoba, nie wiem. No i tak, tak wygląda właśnie gifcik spod trzynastki. I tutaj widziałam, że jest okienko numer czternaście. Ja nie wiem, jak się mam do niego dostać. Bardzo ciężko. Nie zrobili takiego włazu, że tak powiem. Po wyciągnięciu całego tego tutaj pudełeczka dopiero udało mi się wyciągnąć to. I tutaj trafiła się kredka do oczu. To jest chyba taka zwykła, klasyczna, czarna, tak mi się wydaje. Mini Eye Pencil. Teraz sobie otworzę. Tak, taka zwykła, czarna. No, tak to wygląda. Z tego to jestem tak średnio zadowolona, ale dobra, może być. Jestem bardzo zadowolona z tego olejku serum, więc... A taka kredka też się przyda, jak się nie przyda, to, to może oddam mamie, bo moja mama lubi czarne kredki, więc zobaczymy. No ale tak czy siak to się trafiło. Kochani, postanowiłam, że muszę zobaczyć, jak pachnie ten olejek i pachnie przepięknie. Tak czuć jakby winogron albo taki, może taka odżywka, szampon z Garniera bardzo często tak pachną. Ale naprawdę bardzo się cieszę. No z kredki to tak, to tak średnio, bo ja bardzo rzadko kiedy używam czarnej kredki do oczu. Zobaczymy, może się przyda, natomiast z tego olejku serum jestem bardzo zadowolona. Ja takie rzeczy do pielęgnacji bardzo lubię. No i zobaczymy, przetestujemy, tak jak wszystko testuję. Dzisiaj na przykład też popsikałam sobie tym, tym Douglasem już chyba drugi raz. I mimo takiego, wiecie, takiego malutkiego rozmiaru jest bardzo wydajny i myślę, że jeszcze na raz albo nawet na dwa starczy z tego opakowania, więc, więc to jest naprawdę też w porządku. Teraz prawdopodobnie idę robić obiadek, więc zabiorę Was ze sobą.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang.
Kochani, na dziś się z Wami żegnam i widzimy się jutro. Buziaczki, ściskam Was bardzo mocno. Pa, pa!
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.